Dobra, nakręcimy sobie jeszcze filmik na koniec.
Czas start?
Mhm. Niech Arek potestuje wszystko.
No już, możesz gadać.
Mareczku, dawaj. Do przodu, do tyłu. Na lewo, na prawo, w górę i w dół.
Co, już nagrywasz?
Mhm.
Już to się kameruje?
Kameruje się, skacz.
Niech Arek jeszcze przerzuty posprawdza, czy wszystko jest ok.
Będzie skakane.
Poskręcane wszystko.
A.
Mięciutko.
No i fajnie, co tu warto powiedzieć? Skrzynka jest zamontowana w oparciu o fabryczne nitonakrętki do bidonu e, oraz
Tak, nie wierciliśmy tu w ramie w tym rowerze. Są uchwyty trzy D
Ładne, prezentujące się.
drukowane na drukarce Endera. Kontroler na sterownik, sterownik zestawu Pro trzydzieści pięć amperów, czterdzieści osiem woltów. Oryginalne tarcze zostawiliśmy hamulcowe, bo były trochę większe. Oryginalne opony, damper został przełożony, żeby skrzynka większa weszła w drugą stronę. Mamy tu akumulator trzynaście S sześć P na Samsungach trzydzieści pięć E z B M S-em z Dali Electronic wodoszczelnym, z tego co pamiętam. No i cóż, mamy tu Swifta, silnik sześć T, standardowo, oryginalną kasetę umytą ładnie.
Wyczyszczoną, porobioną, jak się należy.
Arek, zobacz jeszcze przerzutki wszystkie, dobra?
Już były sprawdzane.
Były sprawdzane, ok. Ja jeśli tak, to...
Już były sprawdzane.
No dobra, to tyle.
tak, robota goni, krótkie wideo.
W temacie.
Teraz wyścigi, bo konkurent wyszedł.
Nie no, ale to zawieszenie mięciutkie, fajne, podoba mi się strasznie.
RockShox, no.
Nie no.
Dobra. Mamy coś nagrane na pamiątkę, że coś było u nas.
Jest mięciutki, fajny.
Jumbo, obręcz, szprychy wzmocnione z tyłu. Także klasycznie. Dzisiaj klasycznie.
Klasyk, klasyk.
Oddajemy.
Oddajemy. I cóż.
Niech służy.
Niech służy jak najdłużej.